Zadanie ósme. Równanie takie. W zbiorze liczb rzeczywistych nie ma rozwiązań lub ma ileś tam rozwiązań, tak? Czyli ogólnie musimy i tak, i tak sobie rozwiązać. Najpierw dziedzina, no bo x w mianowniku, tak? Czyli x minus 1 razy x plus 1 do kwadratu nie może być równe 0. No to my tak jakby robimy równanie do zera, tak jakby, czyli x minus 1 równa się 0, albo x plus 1 do kwadratu plus 1 miało być, równa się 0. No i teraz tu nam wychodzi x równa się 1. No a tutaj my możemy zrobić taki trik, bo normalnie musielibyśmy, powiedzmy, rozwiązać wzór skróconego mnożenia, policzyć sobie deltę, wyliczyć x1 i x2, ale przy takim zapisie, że mamy coś tam w nawiasie do kwadratu równa się 0, to my możemy napisać, że to, co było w nawiasie, po prostu równa się 0. To jest taki skrócik, można powiedzieć. I wychodzi nam x równa się minus 1. Czyli nasza dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste, czyli x należy do rzeczywistych, z wyjątkiem zbioru, w którym jest minus 1 oraz 1. No i teraz przechodzimy sobie do tego naszego licznika, no bo my jeszcze nie rozwiązaliśmy równania, my na razie tylko dziedzinę wyznaczyliśmy. I teraz tak, znowu skrót mały, bo żeby rozwiązać to równanie, musimy się pozbyć mianownika, mnożąc obie strony tego równania, czyli lewą i prawą, przez cały mianownik. Tylko że jak my prawą stronę pomnożymy przez mianownik, to i tak wyjdzie 0, no bo 0 razy cokolwiek daje 0. Dlatego w ramach skrótu myślowego my po prostu przyrównujemy ten licznik, który był, do zera. No i teraz z pierwszego nam wychodzi x plus 1 równa się 0, albo z tego drugiego x minus 1 do kwadratu równa się 0. No tutaj mamy x równa się minus 1, a tutaj mamy, znowu możemy zastosować ten skrót myślowy, czyli zapisać, że to jest x minus 1 równa się 0, czyli x równa się 1. Wyszły nam dwa rozwiązania, ale oba nie należą do dziedziny, więc to równanie nie ma rozwiązań. Więc jest to odpowiedź A.